M F C zaprasza na materiał.
Cześć moi drodzy, yy, widzimy się nadal w dziewięćdziesiątym szóstym roku z serii recenzja Toy Bizu i dzisiaj jesteśmy przy serii Vampire Wars. Bardzo fajna seria, powiem wam szczerze. Ostatnio było Spider Wars. W ogóle w tym roku yy, te, te serie będą się tak właśnie ciekawie nazywać, bo i będzie, i było Spider Wars, to teraz jest Vampire Wars, jeszcze czeka nas Techno Wars. Yy, no ale nie odbiegajmy od tematu. Jesteśmy dzisiaj przy serii yy, Vampire Wars. Seria, jak powiedziałem, jest świetna, bo ukazuje tutaj wszystkie takie postacie związane z wojnami wampirów. I pomimo, że mamy tutaj, jak już widzimy, Morbiusa przemienionego w potwora, to dziwne, że Michael Morbius jako figurka wyszedł w dziewięćdziesiątym piątym roku, a nie w tej serii. Pasowałby tutaj jak ulał. Ale, ale zanim przejdziemy do tej serii Vampire Wars, to zrobimy lekki yy, comeback, że tak ujmę. Lekki powrót yy, do serii yy, Spider Wars i gościnny występ dzisiaj będzie miał ponownie yy, figurka Cyborg Spider-Man z tego powodu, iż, moi drodzy, to jest ten z tym bionicznym ramieniem. Także pokazuję. On dzisiaj tu gościnnie wystąpi. Dlatego, dlaczego? Dlatego, iż znalazłem ten przedmiot. Czyli jak go się montowało tutaj. To jest ta ochronka, o którą mówiłem na, na ramieniu. Znalazłem ją. Myślałem, że ją całkowicie zgubiłem, a jednak ona się znalazła. Także ją tutaj montowaliśmy w to miejsce. Fakt faktem tylko, że Spider-Man jest rozklejony, jak widać tutaj. I dlatego ona się tutaj nie trzyma tak, jak powinna się trzymać. Ale o, wkładaliśmy to tutaj i to miało tak wyglądać. Jak ruszaliśmy ręką, to ona mogła się tak lekko tutaj ruszać. Tak to wygląda. Czyli to jest yy, no prawie teraz kompletny, bo brakuje tego takiego, tej witki yy, zawiązanego tutaj materiału, tej przepaski. No ale tego, to tego na pewno nie ma. Myślałem, że to też zgubiłem, a jednak się okazało, że jest. Także to tylko tak słowem wstępu. No i dobrze, w tej y, serii y, Vampire Wars mieliśmy pięć figurek i były to tak: Blade, alias Żyleta dla znawców kreskówki, y, Vampire Spider-Man, Air Attack Spider-Man, Morbius Unbound i Anti Vampire Spider-Man. W dzieciństwie miałem styczność tylko z jedną figurką, z Anti Vampire Spider-Man, czyli z tym ostatnim, ponieważ mój kuzyn go miał. Kupił go, jak byliśmy wspólnie na wczasach, była to bardzo fajna figurka.
I właśnie z nim miałem jedynie styczność. Nie znałem pozostałych figurek z tej serii, no bo chociaż nie. A nie, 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 przepraszam, nie znałem z tego powodu, iż on jak go kupił, to nie oglądałem tego opakowania z tyłu, także nie wiedziałem, że w tej serii są jeszcze Żyleta, jakiś Vampire Spider-Man, Air Attack i tym bardziej, bardzo chyba najfajniejsza figurka to jest właśnie ten Morbius potwór. No dobrze, ale lećmy. Na początek weźmy sobie Żyletę, czyli Blade'a. Blade taki tutaj już widać z kłami wampira, czyli gdy nie wziął swojego serum. Figurka bardzo fajna, udało mi się go kiedyś kupić, chyba lokalnie gdzieś w Polsce. Posiada gumową kurtkę, tutaj jak widać. Gumowe też te ćwieki, także nie złamią się tak łatwo. Tutaj ma koszulkę tą czerwoną rozerwaną, taką pociętą w szaramy. Dobrze, że jest yy, zaznaczone jego ciało pod spodem, pod tą koszulką, także przynajmniej widać to, a nie tak jak w figurce Bane'a, ale to nie odbiegajmy od tematu. Mm, fajna figurka, dużo punktów artykulacji. No i wygląda tak jak, jak, jak powinien wyglądać Blade. Przynajmniej ten żyletowaty z kreskówki. Rusza się też w pasie, także mówię, dużo ma punktów artykulacji. Mam go prawie kompletnego, ponieważ brakuje mi jednej części. To, co on miał w komplecie do tej figurki, już pokazuję. To była taka dziwaczna maszyneria. Jeszcze z czymś takim. I to, i to, czego mi brakuje, to takich strzałek. Strzałki wyglądające na kształt topora. Wyobraźcie sobie topór o dwóch ostrzach po bokach, czyli taki yy, ten topór nie sikiera, tylko topór taki wojenny z dwoma ostrzami. Zapomniałem, jaka jego jest prawidłowa nazwa. I on miał takie trzy strzałki. Jedną się montowało tutaj na zapas, drugą tutaj na zapas, a trzecią wkładało się do komory. No i potem jak się nacisnęło przycisk, to ona strzelała. Chyba tą strzałkę można było też włożyć mu jako topór do dłoni, bo widać, że ma tutaj dziurkę. I mógł nią po prostu walić po łbach innych wampiry. To, co jest dziwne w tej maszynerii, to już pokazuję, to jest to. Po co to? No nie, ni cholery nie mam pojęcia, do czego to służy. Ale się rusza. Możemy sobie tym poruszać. Góra, dół, góra, dół. Nie wiem, do czego to służy. I to jest tak. W plecach tutaj montowaliśmy mu, o ile dobrze mu to zamontuję. A nie, no dobrze. Tak. O. Montowaliśmy mu tą maszynerię. Wygląda trochę, jakby miał skrzydła. A to montowaliśmy mu tutaj.
Ja to mam troszkę niestety rozwalone, przepraszam, bo tutaj mi się rozkleiła ta część. I to mu się montowało na ramionach. O, coś takiego. Tylko że to łatwo spada. To łatwo spada, ponieważ to nie jest zespolone z tą machinerią z tyłu. I tu miał takie coś, jak widać. Miał założone na oczy takie tutaj jakieś, widać, wizjery. Tylko mówię, że no, to powinno być wklejone, a niestety mi się nie trzyma, bo i to całkowicie spada. Tutaj mamy jakąś taki czerwony wizjer. Tu ma jakąś rakietę, tutaj ma jakąś broń, karabin, bo tutaj widzę, że magazynek. No i te ostrze jest też tutaj ruchome. Takie coś, takie coś. Zakładaliśmy mu to. No i wyobraźcie sobie, że teraz ma jeszcze tylko tutaj te trzy strzałki, jedna, druga i trzecia tutaj w wyrzutni. I to są takie po prostu topory. Nie mam niestety tych toporów, no ale gdyby nie te topory, to miałbym kompletną figurkę. Ją kupiłem w Polsce. Także całkowicie kompletna. Poza tymi toporami. To, tak jak mówię, to nie wiem, do czego służy to, to suwak, ale tutaj to na dole bardzo dobrze jest, bo stabilizuje figurkę i te, dzięki temu ta, ta figurka o, może sobie stabilnie stać, jak widać. Nic jej nie, nie przeszkadza. Także, moi drodzy, tak wygląda yy, Blade alias Żyleta. Figurka dosyć trudna do zdobycia, nigdy w życiu go więcej nie widziałem na polskim yy, rynku. Kolejną figurką, która natomiast już nie jest yy, rzadka, jest bardzo popularna, jest to Vampire Spider-Man, czyli Spider-Man przemieniony w wampira. Figurka dosyć kijowa i nie chciałbym jej mieć w dzieciństwie, kijowo by się pewnie nią bawiło, chociaż, chociaż wygląda ciekawie, zwłaszcza przez te wielgachne dłonie. Mam ją kompletną, aczkolwiek kupiłem bez pudełka, no ale kompletną. Nie była nówką sztuką, ale wygląda jak nówka sztuka. <laughs> Niczym nie odbiega. Tutaj ma takie potężne stopy przemienione, jak widać. Fajnie to wygląda, że jest ten rozerwany kostium. Tutaj także jest rozerwany kostium, maska mu się rozerwała i tak dalej, i tak dalej. Ma on taki sobie materiałowy płaszcz założony tutaj i z tyłu tego płaszcza siedzi taki przyczepiony do, do niego yy, wampir, nietoperz. Aczkolwiek, yy, no, co tak siedzi, widzicie, on se tak o, tak o se siedzi. Także nie jest za bardzo stabilny i, i za stabilny to on nigdy nie będzie. No może sobie tak zwisać po prostu z tego płaszcza. Nie wiem, czy to jest po prostu jako odważnik, przeciążnik do, do tego, tego, do tego płaszcza, żeby on się dobrze trzymał. Możliwe. No i do tego y, Spider-Man, te, te ręce, no to, to, no to są spektakularne. Potężne łapy King Konga. Patrzcie. Jakie potężne łapska.
No ręce to to fakt, to są spektakularne. I do tego, do tej figurki dostawaliśmy, mm, o jeszcze zapomniałem tylko powiedzieć, ale żadna figurka z tej serii nie miała e, pinu. Szkoda, bo kurde, pin do niego albo do Morbiusa, uuu, wyobrażam sobie, tylko jakby fajnie wyglądał. I do tej figurki dostawaliśmy taką dziwaczną maszynerię, co wygląda jak, jakby miała jakieś takie łapska pająka. Tutaj jest na sprężynkę. I dostawaliśmy takiego, nie wiem, nie toperzo pająk. No wygląda jak pająk, jakby miał nogi pająka, ale ma błony po, poza tym, czy taki jakiś, nie wiem, latający pająk, cholera wie. I on ma tutaj takie, taką szynę, tą szynę się wkłada tutaj i to możemy sobie tylko pomarzyć, że to działa, bo to niestety nie działa. Chociaż może się uda. No, no, no udało się, no nawet się udało, ale... O, nie, no dobrze, no udało się. No, pomieńmy moje słowa. <laughs> I to jest tak, montujemy to na przegub jego ręki. Wkładamy tego pająka i mamy taką kurczę wyrzutnię. A nawet, nawet powiem wam szczerze, że się udaje. Widocznie yy, z racji tego już dawno nie było, ale to o tym powiem na samym końcu. To chyba yy, figurki są łaskawe dla tego filmika, bo zazwyczaj to tak dobrze nie strzela. No także mamy taką wyrzutnię z takim pająko nietoperzem. Nie wiadomo, co to jest. Kolejną figurką z tej serii jest Air Attack Spider-Man. I to jest Spider-Man, którego udało mi się kupić. To była ostatnia figurka, której mi brakowało i udało mi się kupić w tamtym roku gdzieś pod sam koniec, także jest dosyć świeża i całkowicie nówka sztuka. Udało mi się kupić w pudełku. To jest taki Spider-Man, ma zamkniętą taką kapsułę na sobie. I tą kapsułę co najlepiej można w ogóle ściągnąć, ponieważ tutaj w kroku ma taką gumkę, jeżeli to odepniemy, to tą kapsułę normalnie można z niego ściągnąć. Ja to pokażę wam, jak to się robi. Tylko potem pewnie będzie problem z założeniem tej kapsuły. Albo dobra, musicie mi uwierzyć na słowo. To się ściąga, ale rzeczywiście widzę, że potem może być problem z założeniem, bo ja już to sprawdziłem sobie w tamtym roku, jak go kupiłem, ściągnąłem i potem było rzeczywiście problem z założeniem. Także ją się ściąga. Spider-Man jest takiego koloru y, czarno-czerwonego. Y, trochę tutaj jakby w karo ma zrobione, no ale jest taki jak widać, czarno-czerwony, no nic, nic szczególnego, czarno-czerwony. Tam gdzie powinno być niebieskie, jest w większości czarny. Trochę jak Miles Morales. No i tak jak mówię, to tutaj zapinamy.
O, i mamy tą, tego Spidermana w tej takiej, takim uniformie, skafandrze do latania, coś w tym stylu. I tu jest tak, tutaj mamy jakby wizjer podczepiony pod oko i możemy otworzyć tą kapsułę i w środku mamy Spidermana. Tutaj się rozdziela, widać, że jest łączenie. Tutaj się to ściąga, ale mówię, no nie chcę tego ściągać, bo jednak będzie potem problem. Tę kapsułę można zamknąć później. I tak, wszystkie te tutaj jak antenka, to są wszystko gumowe elementy, tak samo tutaj na przykład te rurki, które często wyskakują notabene, tak jak pokazuję teraz stąd, no to to jest wszystko guma. Eee, I tak, nasz Spider-Man z tyłu ma taką sobie oto machinerię założoną na plecach razem ze strzałką. Jeżeli naciśniemy przycisk, to o, powinno się to otworzyć obydwa. Sprawdźmy jeszcze raz. No, otworzyły się. I teraz tak, jeżeli zamontujemy strzałkę, to dach. Strzela. Strzałka strzela. Strzałki nie można włożyć tutaj. To są po prostu tylko takie odrzutniki, żeby ten Spider-Man, jak sama nazwa wskazuje, Air Attack latał. Czyli pach! I może nasz Spider-Man latać sobie, prawda? Czyli ma to takie odrzutniki. No i nasza, i nasza jedna, jedyna strzałka montowana tutaj u góry. Można ją tylko osadzić, nie będzie wypadać, ładnie się trzyma, a potem, potem możemy wcisnąć i pocisk strzela. Figurka bardzo fajna, lubię ją, świetna, ostatnio jakiej mi brakowało w kolekcji. No i tak jak mówię, nie ma żadnego pinu, nie ma, nie ma poza tym nic więcej. Kolejną figurką z tej serii jest Morbius Unbound. I on jest niekompletny, jeszcze mechanizm jego nie działa. Jedyną rzeczą, jaka do tego Morbiusa była, to był taki dziwaczny, mniej więcej takiej wielkości yy, nietoperz wampir, którego mogliśmy posadzić mu na tą rękę tutaj. On go tak trzymał. Taki był taki tutaj z, z pazurami, także mogliśmy go sobie tak posadzić. Mniej więcej wielkości tego dziwactwa. Aczkolwiek figurka jest spektakularna, no popatrzcie, jak on wygląda. No mega po prostu wygląda. O, i właśnie tutaj, widzicie, ta dziurka, bo tutaj się osadzało tego nietoperza, można było go tutaj wcisnąć. Z drugiej strony nie. No i tutaj jest taki mankament, ja mam, że jest niestety te, te, te błony, które on ma, skrzydła, niestety jest w tym miejscu pęknięte.
Ponieważ ja go udało mi się go kupić w Polsce, ale ma ogon. To jest najważniejsze. Udało mi się go kupić z ogonem, bo ja go widziałem kilkukrotnie w Polsce i nie tylko w Polsce, no i na eBayu też, i często ludzie sprzedają go właśnie bez ogona. W Polsce może nie kilkukrotnie, może dobrze, teraz pomyliłem. W Polsce to ja może go widziałem jeszcze z dwa razy, ale właśnie nie miał ogona. Nie miał ogona i najczęściej nie ma też uszu. Dlaczego? Dlatego, że te uszy były klejone jakimś kijowym klejem i on, je można było łatwo wyciągnąć. Ten klej puszczał i po prostu te uszy wypadały. Ja widziałem kiedyś w Polsce na przykład Morbiusa bez jednego ucha, a potem widziałem bez dwóch uszu. Po prostu nie było jednego, no i wyobraźcie sobie, o, figurkę kupujecie tak. A mi się udało kupić z tymi uszami i fakt faktem te uszy się rozkleiły i zaczęły wypadać. Ale ja wziąłem klejem i przykleiłem i mam święty spokój. Ale jest ogon. Jest ogon, także ogon stabilizuje też figurkę, żeby się figurka nie przewracała. O, pięknie teraz stoi. No i z tyłu, jak widzicie, jest taki przycisk. Przycisk jest zespolony z taką pompą, która pompuje mu krew w te żyły. Te żyły są, jak widać, tutaj przezroczyste, ale niestety to jest plastik tutaj przezroczysty, ale niestety ta pompa się zepsuła, no i ja tego nie naprawię, ponieważ figurki się nie rozkręca, bo to jest oryginał. Ta pompa powinna pompować tą krew po naciśnięciu, one powinny te żyły się wypełnić tą krwią, aczkolwiek no to już nie działa, ale jest namiastka tego, żebym wam pokazał, o co chodzi. Nie wiem tylko, czy to się uda. Tu! Nie wiem, czy to widać. Widzicie? Stała się przezroczysta. A teraz nachylmy. Widzicie, jak się, jak krew wypełnia te żyły? I tak samo z tej strony. Zobaczymy. Widzicie, jak odpływa? Patrzcie, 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 jak odpływa. Widzicie? Cała teraz żyła jest przezroczysta. A jak znowu go... Patrzcie, jak wypełnia. Tak samo teraz. O, jak go przechylam, to żyły stają się przezroczyste. To nie jest światłocień, że światło się w tym momencie odbija. Ona już się stała przezroczysta. A teraz go... O, nawet widać, jak ta, jak, jak ta krew się wypełnia w tych żyłach. O, proszę bardzo. I tak właśnie działał ten Morbius. Jak naciskaliśmy, to on powinien mieć przezroczyste te żyły, a jak nacisnęło się przycisk i chyba przytrzymało, to ta krew powinna tam wypełnić, ale tam pewnie jakiś tłoczek się zepsuł, czy coś w tym stylu. No ogólnie mechanizm się zepsuł. No i niestety jest jak jest, ale jest! To jest najważniejsze. Lećmy dalej. I ostatnią figurką z tej serii jest yy, Anti-Vampire Spider-Man. To jest Spider-Man, który ma na sobie taki dziwaczny mechanizm z radarem, z maską, którą tą maskę można podnieść i mamy pod nim Spidermana. Spider-Man jest ogólnie w takim metalowym kostiumie. Niestety to bardzo łatwo spada, no bo to jest zdejmowane. Tak samo to jest, to też można działo było zdemontować. I teraz go mamy w takim yy, tutaj plecaku i ten plecak oczywiście też z niego można ściągnąć. Ja go ściągnę, bo akurat w przypadku tej figurki można to bez problemu ściągnąć. I tutaj mamy takiego Spidermana w takim mecha-, metalowym jakby kostiumie, przynajmniej tak, tak to sugeruje ta figurka. Figurka jest w stanie bardzo dobrym, chociaż ma tutaj takie lekkie otarcia, ale to prawdopodobnie od, od ściągania tego plecaka. Nie pamiętam, gdzie go kupiłem, albo w Ameryce, albo w Polsce, nie pamiętam, ale chyba, chyba gdzieś, gdzieś za granicą z eBaya. No i figurka ma też takie tarcze tutaj. Tak to wygląda, taka tarcza na pin montowana tutaj w yy, ramię. O, i na przykład powiem wam szczerze, te tarcze łatwo się gubiły i mój kuzyn bardzo szybko zgubił te tarcze. Mój kuzyn bardzo szybko zgubił te tarcze i niestety miał figurkę tak o, bez tych tarcz. Chciałbym kiedyś odzyskać te figurki mojego kuzyna, to chętnie bym wam je pokazał, jak one wyglądają. No i też mojemu kuzynowi popękały te palce tutaj w rękach, także no. Łatwo się łamały, bo one są z plastiku. Gdyby były z gumy, to było dobrze. No ale tak ogólnie Spider-Man wygląda. I ciekawe, czy ma ten sam mankament. Tak, ma ten sam mankament, co u mojego kuzyna. Nie da rady ruszać głową. Czyli chyba to jest po prostu mankament w ogóle tej figurki, bo głowa jest łączona, ale niestety ma tutaj ten taki kołnierz z plastiku i jak widzę, dokładnie jest to samo. Głowa jest nieruchoma. No i tak. Do figurki dostawaliśmy całą tą aparaturę tutaj. No i tak, plecak montujemy na plecy. Jest. Teraz możemy zamontować to działo najlepiej. W ogóle może na sucho. Pokażę wam na sucho, jak to działo działa. To jest takie działo potężne, z takimi ostrzami, jak widać. Tylko że no jest taki mankament, że jedna ta część komora niestety się lata. Inne tak nie latają, a ta właśnie lata. I tutaj mamy przycisk, jak naciskamy, tylko to trzeba robić szybko i rytmicznie. W środku mamy taki płomień, który też można zdemontować. Tak to wygląda. Taki płomień. I tam go się montuje. O. I to, to działko sugeruje, że on strzela takim, nie wiem, płomieniem, ogniem czy czymś w tym stylu. Fajna sprawa. No i tak, tutaj mamy szynę. Montujemy tą szynę. Ona się tam haczy, także nie spada. Yy, gorzej, że spada to, ale to jest mankament mojej figurki, bo u mojego kuzyna tak to nie spadało. Radar jest ruchomy.
Pokażę. Radar możemy ruszać. Można go też wymontować, ale po co to robić? No i maska jest tutaj taka z wizjerem otwierana, czyli zamontujmy to. To u mnie strasznie łatwo to odpada. U mojego kuzyna tak nie odpadało, także to jest mankament mojej figurki. No i tą maskę ciach. I mamy takiego zbrojnego Spidermana z działem naramiennym. I tak, moi drodzy, to wygląda. Kompletna seria Vampire Wars, czyli Blade alias Żyleta, Vampire Spider-Man, Air Attack Spider-Man, Morbius Potwór alias Morbius Unbound i Anti Vampire Spider-Man. Kompletna seria Vampire Wars z dziewięćdziesiątego szóstego roku. I to tyle na temat tej serii. Natomiast yy, odnośnie filmiku, dawno nie było filmików, bo przyznam się, że znowu zapomniałem. To znaczy trochę jestem zawalony, bo i nowa robota i tak dalej, na zmiany też robota, także trochę jestem tym zawalonym, dodatkowo jeszcze parę rzeczy sobie nabrałem na głowę i, i, i po prostu długo się do tego zabierałem, długo się, jak pies do jeża, nie? Także mm, ja bym chciał to systematycznie robić, ale ja po prostu o tym zapominam i, o, i przypomina mi się po jakimś czasie. Także jeżeli co, jeżeli znowu nie będzie długo filmików, to bardzo, znaczy proszę, w sensie jeżeli chcecie, to po prostu napiszcie mi komentarz. Jak zobaczę taki komentarz, że znowu dawno nie było filmiku, może nakręcisz kolejny, bo tych filmików jeszcze będzie sporo. To nie jest tak, że po tym filmiku już nie mam tego. Tych filmików jeszcze będzie ohoho, ludzie kochani, przecież ja mam wszystkie lata, jakie powychodziły tam, znaczy no nie wszystkie, ale tam chyba do dwa tysiące drugiego roku mam, a przecież jesteśmy dopiero w dziewięćdziesiątym szóstym roku. Jeszcze jest dziewięćdziesiąty siódmy, ósmy, dziewiąty, dwa tysiące pierwszy, drugi. Także tego jeszcze będzie sporo, że ja jeszcze mam pudła do zrecenzowania, to po prostu jeżeli znowu będę zwlekał z filmikami, możecie śmiało mi napisać komentarz, że dawno nie było filmiku, kiedy się pojawi nowy, coś w tym stylu. Jak zobaczę taki komentarz, mi się to wtedy przypomni i będę działał. No bo mówię, bo, bo ja jestem aktualnie teraz pozawalany, to jeszcze figurki maluję na zlecenia ludziom, także ojejku. Ja powinienem sobie chyba wziąć pół miesiąca urlopu w robocie, żeby wyjść z tych zaległości, jakie mam. No dobra, to tyle, moi drodzy, z tego na, na temat tej serii i do zobaczenia. Mam nadzieję, że niedługo. A już se przyszykowałem, już teraz przed przyszykowaniem tej serii już se przyszykowałem latami, co będzie kolejne w dziewięćdziesiątym szóstym roku i tak dalej, i tak dalej.
Bo w dziewięćdziesiątym szóstym roku będą, będziemy mieli jeszcze dwie serie. Yy, serię Techno Wars, czyli kolejną serię z cyklu Wars. Aczkolwiek tej serii nie posiadam ani jednej figurki, więc najprawdopodobniej tak jak seria siódma zrobię i serię Techno Wars. Czyli znowu będzie to slajd zdjęć i będę pokazywał i coś tam omówię. Seria jest głupia, podobnie jak seria siódma. Nie chciałem mieć żadnej figurki. Aczkolwiek tu jest ciekawostka, mam jedną część z tych figurek. Nie wiem jak, przypadkiem kiedyś dostałem tą część do jakiejś figurki i to właśnie jest część z serii Techno Wars. Może ją pokażę, a może tylko omówię. Także tego. Do zobaczenia w kolejnych recenzjach. Trzymajcie się, cześć.